Święcenie niedzieli. Żadna praktyka wiary katolickiej nie jest tak rozpowszechniona i ogólnie przyjęta jak święcenie niedzieli. Niedziela jest czołowym świętem katolików, święcą ją również i niekatolicy. Prawie wszystkie kościoły chrześcijańskie uznają ten dzień za święty. Na żadnym odcinku religii nie ujawnił się tak silny wpływ katolicyzmu, jak właśnie w tej dziedzinie. Święcenie niedzieli zajęło w chrześcijaństwie rangę uroczystości obchodzonej ze czcią w każdym tygodniu. Kościół rzymski nadaje mu wybitne znaczenie, przywiązując do niego wielką wagę. Inne kościoły czynią to samo. Na temat dnia niedzielnego wypowiadają się władze świeckie, a przestrzeganie jej w niektórych krajach jest przedmiotem ochrony prawnej. Wszystko to wskazuje na osobliwą pozycję katolickiej niedzieli w świecie chrześcijańskim. Zapoznajmy się na wstępie z nauką Kościoła o niedzieli. Niedziela już nie jest ostatnim dniem tygodnia, jak, tak jak sabat, który jest ostatnim dniem stworzenia, lecz raczej pierwszym dniem nowego porządku. W liturgii katolickiej niedziela nie kończy, ale rozpoczyna tydzień. Źródłem świętości Kościoła i jego członków jest misterium Chrystusowe, które uobecnia się zwłaszcza w liturgii niedzielnej. Niedzielna, niedziela jest źródłem odnowienia człowieka. W każdą niedzielę wierny czerpie ze mszy świętej nowe zasoby łask i sił, aby podczas tygodnia mógł wiernie pełnić swoje obowiązki chrześcijańskie. Niedziela jest, jak widać, pierwszym dniem tygodnia i uchodzi w oczach Kościoła za źródło odnowienia człowieka. Kongres liturgiczno-pastoralny, który odbył się w Lyonie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, określił stanowisko niedzieli w Kościele rzymskokatolickim następująco. Niedziela jest uroczystością Wielkanocy, odnawiającą się każdego tygodnia, jest przeto dniem, w którym obchodzimy z radością zmartwychwstanie Chrystusa. Bez niedzieli nie ma sprawiedliwości społecznej, nie ma niedzieli bez religii, nie ma religii bez mszy świętej. Msza święta jest najistotniejszym spośród aktów kultu Dnia Świętego. Dla kapłana święcenie niedzieli stanowi najistotniejszy obowiązek duszpasterstwa. Niedziela posiada charakter paschalny i jest najważniejszym świętem Kościoła. Liturgia niedzieli podkreśla nade wszystko jej charakter paschalny. W każdej niedzieli jest jakby echo Wielkanocy. Niedziela ma pierwszeństwo przed innymi świętami, chyba że są to znacz-, znaczniejsze uroczystości. W ciągu tygodnia, jeśli nie zachodzi żadne święto poza Wielko-, Wielkim Postem, odprawia się mszę z poprzedniej niedzieli. Można więc słusznie uważać, że msza niedzielna stanowi o charakterze liturgicznym całego tygodnia.
Boski dzień odpoczynku i jego ustanowienie. Chociaż Kościół przypisuje niedzieli wybitne znaczenie religijne, Pismo Święte nie zna jej jako świętego dnia odpoczynku. W tym charakterze nie poświęca niedzieli ani jednego słowa. Dniem świętym bowiem znanym w Biblii jest siódmy dzień tygodnia, sobota, ustanowiony przez Boga przy stworzeniu świata. O ustanowieniu soboty czytamy na pierwszych kartach Słowa Bożego. A gdy ukończył Bóg w dniu szóstym swe dzieło, nad którym był pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał, stwarzając niebo i ziemię. Katolicki egzegeta ksiądz Jakubiec zaopatrzył ów tekst cennym komentarzem wskazującym na genezę biblijnego dnia odpoczynku i zasługującym na uznanie. Ukoronowaniem sześciodniowej pracy Boga było ustanowienie dnia odpoczynku. Ten dzień odpoczynku był Boga został tu określony ogólnie siódmy dzień. Jednakże dwukrotnie powtórzony czasownik szabat jest niewątpliwie aluzją do hebrajskiej nazwy Dnia Świętego Szabat. Czasownik szabat nie znaczy odpoczął, lecz przestał pracować, powstrzymał się od pracy i takie właśnie znaczenie lepiej uwypukla myśl autora. W jaki sposób dzień sobotni stał się świętym? Zagadnienie to również wyjaśnia wspomniany biblista. W opisie ustanowienia szabatu szczególny charakter tego siódmego dnia w inny sposób został uzasadniony, najpierw więc tym, że Bóg ukończywszy swe dzieło powstrzymał się od pracy, dając przykład poszanowania dla tego właśnie dnia. Uświęcił ów dzień powstrzymaniem się od pracy. Powtórę, Bóg pobłogosławił dzień siódmy, czyli uczynił go świętym. Podobnym komentarzem zaopatruje ten sam tekst inny katolicki egzegeta. W wierszu trzecim czytamy słowo jekadesz, które znaczy nie tylko uświęcił, co uczynił świętym, ogłosił ten dzień za święty, odłączył od innych dni tygodnia. To odłączenie tłumaczy nam autor teologicznie, podobnie jak Wyjścia dwadzieścia jedenaście. Bóg sam dał przykład sześciu dni pracy i siódmego dnia odpoczynku. Tak więc źródłem świętości dnia sobotniego jest odpoczynek samego Boga, udzielenie mu szczególnego błogosławieństwa boskiego, wreszcie uświęcenie go, czyli uczynienie świętym.
Tym sposobem nastąpiło wyróżnienie soboty spośród pozostałych dni tygodnia i ogłoszenie jej za dzień święty. Sobota stała się dniem pańskim ustanowionym przez Pana, świętym stworzenia i pamiątką wielkiego dzieła Boga. Sobota jako boski dzień odpoczynku pozostaje dniem świętym po wszystkie czasy, gdyż wszystko, co zostało uświęcone, jest święte, a co pobłogosławione przez Boga, Boga, błogosławione na wieki. Bo gdy Ty, Panie, błogosławisz, wyznaje Dawid, będzie błogosławione na wieki. Moralnym obowiązkiem człowieka jest wykonywanie pracy w ciągu sześciu dni tygodnia, w dniu siódmym natomiast winien wstrzymać się od niej w celu odpoczynku i uświęcenia Dnia Pańskiego, podobnie jak Bóg przez sześć dni tworzył świat, lecz dnia siódmego odpoczął. Taki, a nie inny, jest i ma pozostać naturalny porządek rzeczy. Niektórzy sądzą, że Bóg nie ustanowił na początku żadnego święta, że nie mógł tego uczynić, ponieważ ówczesne dni różniły się od dni obecnych, nie stanowiły dwudziestoczterogodzinnej doby, lecz bliżej nieznane okresy. Twierdzenie powyższe dalekie jest od prawdy, nie uwzględnia językowego biblijnego znaczenia terminu dzień, hebrajskie jom, występującego w kontekście pierwszych rozdziałów Biblii. Nadto pomija świadectwo pozostałych ksiąg Pisma Świętego, Świętego jednomyślnie wskazujące na sobotę jako normalny dwudziestoczterogodzinny dzień święty ustanowiony przez Boga z okazji stworzenia świata. Poważni bibliści egzegeci, zarówno katolicy, jak i protestanci, utrzymują zgodnie, że słowo dzień występujące w pierwszych rozdziałach Księgi Genesis oznacza dobę dwudziestoczterogodzinną. Zwróćmy uwagę na niektóre ich wypowiedzi. Jom oznacza dzień, a raczej dobę, dwadzieścia cztery godziny. Tydzień stanowi z woli Bożej sześć dni pracy i jeden dzień odpoczynku. Znaczenie wyrazu jom rozstrzyga najbliższy kontekst, ponieważ jest w nim mowa o rynku, o ranku i wieczorze, więc poza wszelką wątpliwość idzie o dzień, a raczej o dobę, dwadzieścia cztery godziny. Pierwszym dziełem Boga było stworzenie dnia, a raczej doby. Hebrajczycy liczyli bowiem dzień nie od rana do wieczora, lecz od wieczora do wieczora. Ich zatem dzień był właściwą, właściwie dobą, gdyż obejmował poprzedzającą go noc.
Bóg ponad czasem istniejący stwarza czas, dobę, noc i dzień. Cały opis stworzenia oparty jest na schemacie siedmiu dni, który zamyka dzień odpoczynku jako dzień siódmy. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że dni heksaemeronu należy brać jako zwyczajne dni, inaczej niezrozumiałym by, by, niezrozumiałym by było, czemu by na dzień siódmy kładł Bóg taki nacisk. Jeśli więc w naszych czasach niektórzy egzegeci ze względów przyrodniczych i geologicznych dzień heksaemeronu brali jako okres lub epokę, to zapoznawali oni tę tak oczywistą myśl autora świętego. Dzisiaj też przeważnie egzegeci utrzymują, że dni heksaemeronu nie są jakimiś epokami. Ponieważ dni stworzenia były dwudziestoczterogodzinnymi dobami, dzień święty ustanowiony przez Boga był również dwudziestoczterogodzinną dobą. Charakter nie uległ zmianie do chwili obecnej. Znaczenie dnia sobotniego. Nasuwa się pytanie, w jakim celu Bóg ustanowił dzień święty, sobotę. Niechaj w odpowiedzią służą zwięzłe i autorytatywne słowa największego nauczyciela wszystkich czasów Chrystusa. Szabat ustanowiony był dla człowieka. W oświadczeniu tym zawarty jest cały sens tygodniowego święta. Dzień ten przeznaczony był dla człowieka, to jest dla jego dobra, pomyślności duchowej i fizycznej. Miał odnawiać jego siły cielesne i pokrzepiać ducha, umożliwiać wzniosłe rozmyślanie o dziełach Stwórcy, a przez to większą łączność z Bogiem. Miał zapewniać harmonijny rozwój umysłu i duszy ciała oraz być źródłem radości i szczęścia. Zważywszy towarzyszące mu boskie błogosławieństwo, był prawdziwym wyrazem miłości i mądrości Ojca. Do dnia dzisiejszego ludzkość nie wynalazła nic lepszego. Ustanowiony przez Boga świąteczny odpoczynek sobotni miał obowiązywać w tym charakterze na zawsze. Sprawy te są doskonale znane teologom katolickim, chociaż mimo to opowiadają się za święceniem niedzieli. Oto cel dnia sobotniego w uzasadnieniu księga, księdza Zaleskiego. Celem zasadniczym sabatu było podkreślenie, że jest to dzień Jahwe. Spośród wszystkich dni Jahwe wybrał sobie sabat jako dzień poświęcony Panu. Księga Wyjścia szesnaście dwadzieścia siedem.
Sabat jest pański, werset dwudziesty szósty. Sześć dni robić będziesz, ale dnia siódmego sabat Pana Boga Twego jest. Księga Wyjścia dwadzieścia dziesięć. Sabat pański jest we wszystkich mieszkaniach waszych. Księga Kapłańska, werset dwadzieścia trzy, rozdział dwadzieścia trzy, werset trzy. Dlaczego Pan Bóg zarezerwował sobie jako święty sabat dzień siódmy, a nie inny dzień? Możesz, Mojżesz daje wytłumaczenie, że w sabat Pan Bóg odpoczął po sześciu dniach stworzenia. Interesująco charakteryzuje znaczenie soboty jako dnia świętego inny teolog katolicki, Romano Guardini, pisze ksiądz Wierusz Kowalski. W jednym ze swych odczytów niezmiernie głęboko przedstawił słuchaczom zasadniczą treść i znaczenie sabatu w Starym Testamencie. Człowiek stworzony na obraz i podobieństwo Boże miał odtworzyć niejako w rytmie własnego życia działalność swego prawowzoru. Przez sześć dni nawet w raju człowiek pracuje, przez sześć dni jest Panem i władcą wszechświata, który Bóg mu podał, poddał. Siódmego dnia człowiek odpoczywał nie dlatego, że praca była nużąca, bo przecież w raju trudu nie było, ale żeby złożyć Bogu w ofierze owoc swej pracy. Był to dzień odpoczynku duchowego, dzień uwielbienia majestatu, tego, który jest od którego wszechstworzenie wzięło swój byt i życie. Tak więc tydzień człowieka, czerpiąc swój wzór z działalności Boga, miał być na przemian pracą i kontemplacją. Sabat jest dniem odpoczynku dla wszystkich wolnych i niewolnych, dniem, w którym każdy równy wobec Boga powraca do godności dziecka Bożego. Ksiądz Adamski, biskup katowicki, zwraca uwagę na dobrodziejstwo ustanowionego przez Boga odpoczynku jako pamiątki stworzenia i jego uniwersalistyczny charakter. Pan Bóg nie dlatego odpoczął, to jest, że przestał dalszego stwarzania, jakoby był zmęczony, lecz dlatego, ponieważ chciał nam dać wzór po wszystkie czasy, jak my winniśmy dzielić swój czas. Oto po sześciu dniach pracy winien nastąpić jeden dzień odpoczynku, dzień poświęcony, ale poświęcony Bogu. Błogosławił zaś Bóg dniowi siódmemu, ponieważ dzień ten winien człowiek obrócić na osobliwe obcowanie z Bogiem, żeby Bogu była chwała, a człowiekowi pożytek na duszy i ciele.
Tego błogosławieństwa dniowi siódmemu nie odjął Pan Bóg nawet wtedy, gdy człowiek z powodu upadku grzechowego musiał z ust Boga usłyszeć ów wyrok straszliwy. Przeklęta będzie ziemia w dziele swoim i w pracach jeść w niej będziesz. Po wszystkie dni żywota twego ciernie i osty roździć ci będą. Na mocy tego wyroku człowiek po upadku grzechowym, jak mówi pewien wielki biskup, nie powinien być, był zażywać żadnego szabatu, żadnego dnia odpoczynku. Dniem i nocą, latem i zimą, czasu siejby, czasu żniwa, wśród upału i zimna powinien był jęczeć pod ciężarem znojnej pracy. Ale przecież Bóg rodzajowi ludzkiemu pozostawił dobrodziejstwo odpoczynku dnia siódmego ustanowionego na samym początku świata na pamiątkę dzieła stworzenia. Chrześcijanin winien zatem święcić siódmy, a nie inny dzień tygodnia, ponieważ ten dzień wyłącznie ustanowił Bóg jako święty. Przestrzeganie soboty jest w pierwszym rzędzie wiernym naśladownictwem Boga, połączonym z błogosławieństwem niebios i stanowi dowód posłuszeństwa wobec nakazu Stwórcy. Święcąc sobotę, dajemy wyraz swej wiary w Boga jako Stworzyciela i Pana Wszechrzeczy. Dzień ten jest upamiętnieniem dzieł Bożych. Święcący dzień sobotni uznają w Stwórcy władcę bezkresnych przestrzeni, a jednocześnie najgłębszych tajników ludzkiego serca. Dzień sobotni w starożytności. Dzień sobotni nie zaginął w historii świata. Od jego stworzenia zachowywany był gorliwie przez wyznawców jedynego Boga. Skoro Pan Bóg ustanowił dzień sobotni dla dobra ludzkiego, trudno uwierzyć, by Adam i jego potomkowie, starotestamentowi patriarchowie i czciciele Jahwy nie znali lub nie przestrzegali tego dnia. Historia podaje, że święto sobotnie znane było wielu starożytnym narodom, chociaż sens jego został wypaczony przez pogaństwo panujące w tych krajach. Podobnie stało się z biblijnym tygodniem. Wśród starożytnych ludów wschodu szeroko rozpowszechniony był tydzień siedmiodniowy poświęcony bóstwom planetarnym. Tydzień ten, nie posiadając żadnego poza biblijnym uzasadnienia astronomicznego, jak na przykład rok, miesiąc i dzień, wskazuje na ślady biblijnej tradycji. Reminiscencją biblijnego tygodnia był również powszechny wśród Semitów kult liczby siedem. Sięgnijmy do świadectw nauki. Liczba siedem była u starożytnych Semitów uważana za świętą. Dzień siódmy jako święty znany był starożytnym Semitom. Hebrajskie słowo szabat jest pokrewne z czasownikowi asyryjskiemu szabatu być spełnionym, być dopełnionym.
Ponieważ tak jak wspomniano, starożytni Semici uważali liczbę siedem za pełną lub świętą, ów siódmy dzień był w ich mniemaniu dopełnieniem tygodnia i równocześnie dniem świętym. Tydzień jako okres siedmiu dni nie jest pochodzenia izraelskiego. Taki podział dni sięga zmierzchłych, zamierzchłych czasów. Wśród ludów wschodu dzień siódmy uchodził za dzień wyróżniony. Do specjalnego znaczenia w magii pierwotnych narodów wschodu dochodzi liczba siedem. Uważano ją za symbol doskonałości, pełności. Dlatego w miesiącu specjalną, specjalną zwrócono uwagę na dni siedem, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem. Dzień dziewiętnaście jest dniem siedem razy siedem poprzedniego miesiąca. Wtedy nie wolno było pracować, podróżować, piec chleba, ubierać jasnego, czystego ubrania świątecznego i tym podobnie, by w ten sposób umartwianiem przebłagać bogów za grzechy. Dzień powiem siódmy, symbolizując pełnię, zamykał pewien okres czasu i dlatego specjalnie się nadawał na dzień, w którym by przepraszano za popełnione grzechy w ubiegłym okresie. Z powodu wyrzeczeń w tym dniu z biegiem czasu siódmy dzień stał się w Babilonii dniem złym. Sobota obowiązywała przed Synajem. Dzień sobotni był święcony już przed ogłoszeniem przykazań. Nie tylko w religii przedmojżeszowej, lecz w dawnej religii babilońskiej sobota była obchodzona jako dzień święty. Siedmiodniowy tydzień sięga dawnych czasów. Siedmiodniowy okres czasu był powszechnie przyjęty w Babilonie i wśród Żydów i przyjął się również w Egipcie. Rzym przyjął go dopiero pod wpływem chrześcijaństwa. Dzień sobotni wśród Izraelitów. Pamięć o Dniu Świętym oraz innych przepisach boskiego prawa przestrzegano ściśle wśród wyznawców Boga od czasów zamierzchłych. Dlatego przetrwała wielkie patriarchę w nieskażonej postaci. O Abrahamie Bóg wydał piękne świadectwo, iż był posłuszny głosowi memu i strzegł przykazań i przepisów moich i zachował ustawy i prawa moje. Pamięć ta przetrwała czasy niewoli egipskiej, a po wyjściu Izraelitów z Egiptu Pan postanowił, ponowił żądanie przestrzegania soboty, stanowiącej łącznie z pozostałymi przepisami podstawy przymierza. Przez czterdzieści lat pustynnej wędrówki przypominał o jej świętości za pośrednictwem trzech wielkich cudów dokonywanych w każdym tygodniu. Były nimi: pierwsze, zsyłanie podwójnej ilości manny W szóstym dniu tygodnia. Dwa. Cudowne jej zachowanie w dniu siódmym. Trzy. Wstrzymanie manny w sobotę. Takie wypadki nie zachodziły w żadnym innym dniu tygodnia. Dowodem znajomości przez naród izraelski przykazań Bożych przed ogłoszeniem ich na górze Synaj są słowa wypowiedziane przez Boga na puszczy Sin. Dopókiż nie będziecie chcieli zachować rozkazania mego i zakonu mego. Nieco później przy uroczystym zawarciu przymierza z Izraelem Pan Bóg raz jeszcze obwieścił swemu ludowi dziesięcioro przykazań. W czwartym przykazaniu potwierdził świętość ustanowionego przez siebie dnia sobotniego. Przypomniał dzieło stworzenia i wyróżnienie, jakie nadał dniowi siódmemu Izrael zgromadzony u stóp góry był świadkiem wstrząsającego majestatu Boga i słyszał jego głos, a głos ten obwieszczał. Pamiętaj, abyś dzień sobotni święcił, sześć dni robić będziesz i będziesz wykonywał wszystkie roboty twoje, ale dnia siódmego sabat Pana Boga twego jest, nie będziesz wykonywał wej żadnej roboty, ty i ty, twój syn, i córka twoja, i sługa twój, i służebnica twoja, i bydle twoje, i gość, który jest między bramami twymi. Przez sześć dni bowiem czynił Pan niebo i ziemię, i morze, i wszystko, co w nich jest, a odpoczął dnia siódmego i dlatego pobłogosławił Pan dniowi sobotniemu i poświęcił go. Słowa pamiętaj wskazuje na szczególną ważność soboty. Miała ona pozostawać w umysłach i sercach ludu Bożego na zawsze, nie tylko jako dzień stworzenia, lecz także dzień przymierza, dzień sobotni przestrzegany w historii pokoleń izraelskich, przetrwał do czasów Chrystusa. Był wiecznym znakiem odróżniającym lud Boży od narodów pogańskich. Dziękuję.